Co do gołębi, to zwyczajnie sobie nie życzę, żeby fajdały na mnie czy na mój obraz. Starłem farbę z płaszcza. Zapach wywietrzeje dość szybko. Mam nadzieję, że nie sprawi przykrości pani gołębiom. Odrobina uprzejmości nie zawadzi. Staruszka wstaje, pomaga mi włożyć z powrotem płaszcz. Otula ramiona, maca, czy kołnierz się nie podwinął, zapina guziki. Wszystkie ruchy ma płynne, swobodne, żadnego pośpiechu, sama celowość. Wbija we mnie swoje oczy. W tych oczach nie dostrzegam nic nieprawidłowego, są czyste, nie widać żadnej katarakty czy bielma. Wyglądają mi na zupełnie dobre oczy, prawdziwe bramy duszy. Proszę, może pan usiądzie na chwilę, monsieur le peintre? Nieczęsto mi się zdarza z kimś rozmawiać, a zwłaszcza z malarzem, z amerykańskim malarzem. <laughs> Dziwne. Mam wrażenie, że gram w jakimś filmie, w jednym z tych ruchomych obrazów, o których tyle słyszałam. Siada. Ja siadam obok. Kamienna ławka jest zimna. Staruszka, widzę teraz, siedzi na małej, dmuchanej poduszce. Sięga do torebki i wyciąga drugą, taką samą, zwiniętą w rulonik wielkości cygara. Proszę, niech pan to weźmie, bo jeszcze się pan rozchoruje na nerki. Chryste, jakbym słyszał własną matkę. Na dodatek chyba czyta mi w myślach. Podobnie jak widzi, chociaż jest ślepa. Czuję się trochę głupio, ale nadmuchuję tą poduszkę i wsuwam pod tyłek. No, tak jest znacznie wygodniej. Poduszka rzeczywiście chroni przed zimnem i twardym kamieniem. No, ta kobieta naprawdę umie sobie radzić. Mamy jeden z tych dni, kiedy jeżeli świeci słońce, jest ciepło. Ale gdy słońce przesłonią chmury, to białe, to ciemne, pomykające po niebie, zachodzące jedna na drugą, natychmiast się zrywa chłodny wiatr, robi się zimno. W tej chwili słońce świeci jasno, rozświetla szczyty cudownych francuskich chmur, takich jakie malowali impresjoniści, jakich nigdzie indziej nie widziałem. Może pewnego dnia wreszcie zbiorę się na odwagę i wezmę ostro się do malowania do tych chmur. Ach, przeklęte gołębie wróciły. Najwyraźniej im nie przeszkadzam, jak gdyby staruszka zapewniała magiczną ochronę. Teraz poświęca ptakom całą swoją uwagę. Przyglądam się. Pierwszy raz widzę coś równie niesamowitego. Przyniosła niewielki zrolowany przybornik, w jakim dobry mechanik mógłby trzymać swoje klucze, tylko trochę mniejszy. Leży otwarty obok niej na ławce po przeciwnej stronie niż siedzę ja. W przyborniku spostrzegam małe nożyczki, dwie pincetki, dużo mi mniejszą, Metalowe dłutka, wykałaczki, krótkie pałeczki, na jednym końcu owinięte watą, jak te do czyszczenia uszu. Miniaturowe fiolki zalatujące alkoholem, parę cienkich pilniczków. Jest też butelka jakiegoś środka odkażającego. Nie mam pojęcia, jak ona to robi, ale wyciąga palec bez żadnej przynęty, po prostu goły palec i zaraz zlatuje z nieba kilka tych zwariowanych gołębi i siadają na jej palcu. Wybiera jednego ptaka, kładąc mu rękę na grzbiecie, powoli, ostrożnie. Gołąb się kuli. Kobieta go podnosi, później delikatnie rozkłada skrzydło i gładzi czubkami palców. Bada pióra. Jeżeli znajdzie jedno krzywe, to próbuje wyprostować, a jeżeli pióro już zanadto się skrzywiło, wyrywa je prędko, dotyka pochewki wrażliwym palcem, po czym pałeczką aplikuje krople środka odkażającego. W ten sposób sprawdza całe ciało ptaka, sonduje, maca, doprowadza do porządku. Gołębiom najwyraźniej sprawia przyjemność ów swoisty szwedzki masaż. Nie trzepoczą się, nie boją, siedzą spokojnie, odprężone i pozwalają na wszystko. Potem staruszka bada nóżki, pewnie myślę szuka łusek, następnie wygładza albo spiłowuje szorstkie miejsca. Obcina pazurki, jeśli trzeba, czyści przestrzeń między pazurem i palcem, obmywa całą nóżkę. Ha! Żeby to mną się ktoś tak zajmował, na pewno by mu nie obsrał pomnika. Jeden z ptaków ma zainfekowany staw, tam gdzie palec łączy się ze stopą. Staruszka czyści chore miejsce starannie, delikatnie, z wyczuciem, obmacuje opuchliznę, a na koniec przemywa ranę i alkoholem, i środkiem odkażającym. Skończywszy zabieg, zręcznie sięga do małego woreczka. Ma ich bodaj z 10. Stoją szeregiem tuż przy udzie. Wybiera poszczególne ziarna, niby witaminy, i daje po jednym ptakowi, którym się akurat zajmowała. Ptak tymczasem stroszy pióra, dziobem dokonuje krótkiego, pospiesznego przeglądu, sprawdzając wszystkie naprawy i ulepszenia. Wydziobuje ziarna z jej ręki jedno po drugim. Później kobieta wdzięcznym, łagodnym ruchem strąca gołębia z palca. Zazwyczaj ptaki fruną w górę, zataczają parę kręgów, po czym lądują na pomniku Diderot, gdzie też składają swój szybki prezent z podrygujących kuprów. Ulubionym miejscem, jak się wydaje, jest pióro w ręce pisarza, sama ręka oraz głowa. Gołębie obsiadły całego Diderot. Dźwiga na sobie nawet więcej ptaków aniżeli staruszka, ale też jest 10 razy większy. Na dowód ptasiej sympatii ciemnozieloną patynę brązu pokrywa biała patyna łajek.
Przyglądam się toalecie 5-6 gołębi. To zbyt fascynujące, żebym choć myślał o pracy. Nigdy w życiu nie widziałem czegoś podobnego. Jeszcze w gimnazjum trzymałem kanarki, uwielbiałem ich śpiew, ale gołębie tylko gruchają. Obrzydliwy dźwięk, rzygać się chce. Niemniej przyznaję, dotąd nie spotkałem nikogo, kto by umiał się obchodzić z ptakami tak, jak ta stara kobieta. Zajmując się gołębiem, rozmawia ze mną, na ogół zadaje pytania. Ani na chwilę nie zapomina o podopiecznych, lecz raz i drugi patrzy w moją stronę i uśmiecha się. Zaczynam rozumieć, że zgaduje, gdzie mam oczy, zgaduje po moim głosie, po zapachu, po czymś. Robi to, myślę, żeby mnie nie krępowała jej ślepota. Udaje, że widzi. Dla mnie. Mimo wszystko czuję skrępowanie. Trudno, nic nie poradzę. Nadal nie pojmuję, jakim cudem potrafi mi spojrzeć prosto w oczy, czytać z twarzy. To jest niesamowite. Od dawna jest pan w Paryżu, monsieur Le Pentieux? Już blisko 5 lat. A ma pan taki silny amerykański akcent. Po tylu latach w Paryżu powinien pan lepiej mówić po francusku. <laughs> Boże święty, po francusku powiedziałem do niej wszystkiego może z 15 słów. Nie zdawałem sobie sprawy, że aż tak kaleczę tą mowę. No, rzeczywiście nie mam ucha do języków, madame. Próbuję się uczyć francuskiego, ale jest trudny dla mnie. No, teraz i tak mówię lepiej niż rok temu, więc to już jest coś. Skupia uwagę na zwichrowanej lotce, którą trzeba usunąć. Z tymi pewnymi i zwinnymi rękoma świetnie by się nadawała na chirurga. Pan ma dobre oczy, a ja mam dobre uszy. Gdybyśmy zechcieli się dzielić, razem byśmy świetnie poznali ten świat. Mało kto korzysta z przyrodzonych darów. Dopiero kiedy się straci jeden, zaczyna się odnajdować i doceniać pozostałe. Długa chwila ciszy. Staruszka ostrożnie wyrywa pióro, smaruje pochewkę antyseptykiem. No, Orlando, teraz znacznie lepiej, będziesz mógł szybciej uciekać przed autami i niezadługo wyrośnie ci nowe pióro. Znowu się do mnie odwraca, uśmiecha się. Chyba panu nie przeszkadza, że rozmawiam z gołębiami. Każdemu dałam imię. Są moimi jedynymi przyjaciółmi, jedyną rodziną. Stara, ślepa kobieta nieraz się czuje taka bardzo samotna. A mnie też się zdarzało mówić do gołębi, madame. Czasami to jedyne istoty, z którymi mogę <laughs> rozmawiać. Już nie dopowiadam, że przeważnie obrzucam je stekiem wyzwisk, ilekroć za plecami rozlega się ten nagły poszum sztywnych piór, akurat gdy usiłuję się skupić na obrazie. Można dostać zawału, kiedy stado gołębi tak się całą chmarą podrywa do lotu.
No, ale nie znam ich tak dobrze jak pani, madame. Rozmawiam z gołębiami, jakbym rozmawiał sam ze sobą i niczego się nie uczę. Nigdy nie byłem z nimi tak blisko jak pani. No, widzi pan, monsieur, przesiaduję tutaj od 10 rano aż do południowych dzwonów. Przychodzę codziennie, od 30 lat, od zakończenia II Wielkiej Wojny. Gołębie w stadzie się zmieniają, ale samo stado pozostaje. Znają mnie nawet nowe młode ptaki, nawet ptak, który się przyłączył z innego stada. Widzi pan, gołębie to jedne z najłagodniejszych, najbardziej ufnych, najmniej wrogich stworzeń na tej ziemi. Jestem przekonana, że porozumiewają się między sobą i na swój sposób potrafią mówić, ale chociaż słucham bardzo uważnie, nie zdołałam poznać ich języka. Tak czy owak ludzie mogliby się wiele nauczyć od gołębi, jeśli idzie o sposób na życie. Skoro całe dnie spędzam na ulicach, muszę się natykać na świrusów wszelkiego pokroju, no ale ten okaz prawdopodobnie bije wszystkich na głowę. Ślepa staruszka w czerwonym kostiumie, która rozmawia z gołębiami, bo może one ją oświecą, jak powinni żyć ludzie. Zaczynam się zastanawiać, czy przypadkiem nie nadziałem się na kolejnego świra. Wyrobiłem już sobie autentyczny szósty zmysł, umiem rozpoznać prawdziwych czubków, no ale ta kobieta wydaje się inna. Jeżeli pominąć całą sprawę z gołębiami i jej ślepotę, sprawia wrażenie osoby bardziej normalnej, bystrej, inteligentnej niż ktokolwiek, z kim zdarzyło mi się rozmawiać od pewnego czasu. Z drugiej strony aż mnie świerzbi, żeby już wrócić do malowania. Postanowiłem wkomponować staruszkę w swój obraz, umieścić u stóp pomnika. Bardzo by mi się przydał mocny kolor na pierwszym planie, a jej czerwień świetnie wyjdzie na tle zielonych drzew w parku przy kościele. Monsieur Diderot, zdecydowałem, potraktuje swobodniej. Zarys spatynowanego brązu, parę gołębi, dynamiczny skłon w stronę kościoła po przeciwnej stronie ulicy. Pora brać się do pracy, madame. Światło prędko się zmienia, a ja chciałem dzisiaj skończyć podmalówkę. A co pan maluje? Kościół? Wciąż trudno mi się przyzwyczaić do faktu, że jest niewidoma. Kiedy wyskakuję z czymś takim, omal ją podejrzewam o żarty. Choć przecież coś podobnego przytrafiło mi się już wiele razy przedtem z ludźmi widzącymi. Siedzę naprzeciwko czegoś, co mnie akurat zainteresowało. W miarę dobrze, jak sądzę, oddaję to, co widzę. A taki jeden z drugim tkwi tuż obok, rozgląda się na wszystkie strony, zbity z tropu i wreszcie pyta, co maluje.
Mógłbym wtedy gryźć ścianę, a i moja wiara w siebie ma się nie najlepiej. Z początku myślałem, że ci ludzie sobie żartują, ale nie, zwyczajnie nie dają sobie rady, podobnie jak ja z francuskim. No, ale ta kobieta, no cóż, jest naprawdę ślepa. Wie zaledwie tyle, że stoję przy pomniku Diderot, mógłbym malować kawiarnię albo nawet hotel Madison. Tak, madame, kościół, ale nie tylko. Z lewej strony mam na obrazie pomnik Diderot, dalej bulwar Saint-Germain, Le Drugstore i jeszcze po drugiej stronie ulicy Les Deux Magots i wylot Rue Bonaparte. W środku wieża kościoła, nawa biegnie przez obraz aż do fontanny. Na pierwszym planie ogródek, ten, w którym bawią się dzieci, przed ogródkiem Le Boulevard z przystankiem autobusowym. Zapomina o gołębiach, słucha. Zamyka oczy, tak jakby to robiła osoba widząca, chcąc sobie coś wyobrazić. Doskonale pan to opisuje, aż wszystko widzę w swoich myślach. Szkoda wielka, że nie mogę zobaczyć pańskiego obrazu. Mieszkam w tej dzielnicy całe życie. Pan musi być bardzo dobrym malarzem, bo jest pan dobrym człowiekiem. Dziękuję za wyczyszczenie mojego płaszcza, dziękuję za dotrzymanie mi towarzystwa. Mam nadzieję, że będzie pan zadowolony z obrazu, kiedy już go pan skończy. Przy tych słowach zaczynają bić dzwony Saint-Germain-des-Prés. Piękny, głuchy, święty ton. Pierwsze nuty, a potem coraz prędsze crescendo ogromnie podnoszą na duchu. Paryż nauczył mnie kochać dzwony. Słyszę, jak nieopodal odzywają się te z Saint-Sulpice. Jeszcze dźwięczniej witają południe, zwiastują porę jakże ważnego francuskiego déjeuner. Ślepa staruszka zabrała swoje narzędzia i pakuje do przybornika. Chowa małe woreczki z ziarnem, po czym wyjmuje jeden większy i rozsypuje ziarno na ziemi. Odwraca się do mnie. W ten sposób nie zauważą, że odchodzę, nie będzie im przykro. <laughs> Proszę mi powiedzieć, czy przy gołębiach kręcą się jakieś mniejsze ptaki? Patrzę, tu i ówdzie skaczą wróble. Wydziobują, ile im się należy, a nawet więcej. Tak, są wróble. Czy gołębie je odpędzają od jedzenia? Patrzę. Nie, z całą pewnością nie. Przypychają się wprawdzie do ziarna, ale nie dziobią. Nie walczą ani między sobą, ani z wróblami. Nie, nie odpędzają. Pozwalają mniejszym ptaszkom jeść do woli. Sam pan widzi, monsieur. Możemy się wiele nauczyć od tych gołębi. Z tymi słowy bierze laskę, wstaje, wyciąga do mnie rękę, wymieniamy uścisk dłoni. Przyjdzie pan tu jutro malować? No owszem, jeżeli nie będzie padało albo nie zrobi się za zimno. Unosi głowę, obraca w prawo i w lewo, niczym pointer na tropie zwierzyny. Nie, jutro będzie tak jak dzisiaj. No więc do zobaczenia.